Dziś zapraszam na propozycję dla początkujących jajcarzy. Zapraszamy we dwójkę, ja i moja chrybka, która od 2 tygodni nie chce się ode mnie odczepić. Bazę stanowią jajka styropianowe o wielkości 10 cm. Zawsze mają na środku brzydkie szwy oraz nieładne zakończenia i wystarczy to zetrzeć papierem ściernym. Po wygładzeniu jajeczko przeciągam jeden raz farbą akrylową. Jeżeli jajko wygląda ładnie, to zostawiamy, a jeżeli nie, pokrywamy wszystko farbą drugi raz. Głównym elementem ozdobnym będą różyczki wyrwane z serwetki. Takiego maleństwa wyciąć się nie da. Serwetkę rozwarstwiam, zostawiam tylko jej górną część, a następnie różyczki obrysowuję pędzelkiem z wodą. Obrywam niepotrzebne kawałki i różyczki prezentują się tak. Do klejenia używam kleju do decoupage oraz pędzla syntetycznego. Przyklejanie maleńkich wzorów serwetek jest łatwe, tutaj raczej wszystko się udaje. Klej nakładamy wyłącznie od góry, pozostawiamy do wysuszenia i wszystko powinno wyglądać świetnie. Ale jeżeli mimo wszystko coś pójdzie źle i różyczkę przykleimy ze zmarszczeniami, to nie ma na co czekać. Biegniemy do umywalki, szybciutko zmywamy ten pasztet i za chwilę pięknie przyklejamy różyczkę jeszcze raz. Różyczki przyklejacie jak Wam się podoba. Mnie akurat podobało się tak. Suche jajeczka pokrywam jeden raz lakierem akrylowym matowym. Jajka suszę, a następnie wybieram z szuflady zieloną farbę akrylową albo różową. Ważne jest to, aby kolor farby występował także w ramach naszego wzoru z różyczkami. A teraz jakąś część jajka, za każdym razem inną, pokrywam farbą. Tutaj nasza kreatywność chyba nie ma granic. Pokrywamy jak chcemy, bo myślę, że większość pomysłów będzie wyglądała świetnie. A te, które świetnie nie wyglądają, możemy uratować, dodając kropeczki. Do tej pracy przydadzą się dwa moje ulubione pędzelki gąbkowe. Do kropkowania użyję tylko dwóch kolorów farb. Teraz biała farba akrylowa, a za chwilę zielona. Wzory kropeczkowe mają dwie olbrzymie zalety. Po pierwsze, wyglądają naprawdę misternie, a po drugie są bardzo proste do wykonania. Nie ma tu żadnej filozofii. Dużym pędzelkiem odbijam półkola dokładnie w taki sam sposób. Jeżeli macie farbę o niskiej pigmentacji, to możliwe, że trzeba będzie przelecieć jajeczka półkolami drugi raz. Ale prawdę mówiąc, można na to machnąć ręką. Za chwilę w tych półkolach domalujemy kropeczki i różne wzorki, więc niedomalowania naprawdę nie będzie widać. Wzorki na jajku możemy podzielić na ambitne oraz standardowe. Do większości przyda się zwykła wykałaczka z tępym końcem. A ambitny, początkujący wzorek robimy tak. 3 kropeczki tępym końcem, a następnie wszystko do środka rozciągamy tą cieniutką igiełką. I nawet jeżeli każdy osobny wzorek nie jest idealny, to po zrobieniu całości na jajku wygląda naprawdę fajnie. A na ciemnym tle ten sam wzór prezentuje się tak.
Ale jeżeli na początek chcecie zacząć od czegoś najprostszego, to zwykłe kropeczki prezentują się przepięknie. Jedna wykałaczka i tysiące możliwości. Wokół różyczek jajeczko świeci pustką, więc obetnę koniec wykałaczki i w ten sposób będę mogła zrobić malutkie kropeczki. Taki maleńki punkcik pięknie zagospodaruje nam przestrzeń wokół kwiatuszka, jednocześnie go nie przytłaczając. A jeżeli mamy przestrzeń, na której nic się nie dzieje i jeszcze do tego chcemy ją rozjaśnić, możemy zrobić kropeczki większe. Jak mówił hardkorowy koksu, tu nie ma lipy, po prostu kropeczki rządzą. Za chwilę przedstawię Wam na to niezbity dowód, ale teraz jajka trzeba jeszcze polakierować. Końcówki jajek ozdobię kokardkami oraz biżuteryjnymi zakończeniami do jajek. Zarówno kokardkę, jak i zakończenie przymocowałam szpileczką z perełką. Szpileczkę po prostu wbijamy albo możemy ją zabezpieczyć kropelką kleju na gorąco. Gotowe pisanki prezentują się tak. Prezentuję Wam także ostateczny dowód, jak ważnym i przepięknym elementem są kropeczki. Zwróćcie uwagę, że trzy pierwsze jajeczka, które Wam prezentuję, są ozdobione kropeczkami. Natomiast ostatnie jajko kropeczek nie ma. Ono wygląda, jakby go nikt nie kochał. Nie chcę być gołosłowna, zobaczcie, aż serce boli. I w związku z tym polecam Wam mnóstwo świątecznego, szczęśliwego kropeczkowania. Wesołe jajka wkładamy do koszyczka, a ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do naszego sklepu oraz na inspirello.pl.